Hello, cześć, z tej strony AgroLovers. <laughs> Ile będzie chodzić sztywno?
A to musimy tak wysoko.
To wskakuje. Będziesz zamiatać? Daj, ja już wyjdę. Siemanko, czyścimy siewnik i jedziemy siać formację.
Mamy pszenicę, nowa odmiana u nas w gospodarstwie, formacja i będziemy ją.
Hoda, z hodowli niedalekiej Tomasza Kozara z Husynnego.
Tak. No.
I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost forever. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone. Can we live for tonight? Run away. Let's run away, run, run, run away. Can we get out of sight? Fly away. Let's run away, run, run, run away. Let's run away, run, run, run away, run, run, run away, run, run, run away. Let's run away, run, run, run away, run, run, run away, run, run, run away.
Celuję w sto osiemdziesiąt kilo na hektar.
Ona może być lekka?
Jakiś silny. Jest to o, już. O.
Minus siedem.
Jest trzy. O, to wiesz, to się wiadro tam.
sto siedemdziesiąt siedem.
sto siedemdziesiąt siedem.
Za pierwszym razem to siejemy.
Wyjdzie.
Jeszcze nigdy za pierwszym razem nie wyszło. Ma już się tą wprawę.
Cześć wszystkim, z tej strony Marlena z kanału AgroLovers.
I Michał.
Zapraszamy do oglądania dzisiejszego vloga z siania pszenicy ozimej. Teraz siejemy nową odmianę w naszym gospodarstwie. Jest to odmiana formacja. Teraz Wam pokrótce powiem trochę o niej. Mam tutaj ściągawkę, bo jest to coś nowego dla nas. I jest to odmiana bardzo jakościowa, ma duży potencjał plonowania, jest odporna na choroby grzybowe. I tutaj Wam wspomnę tak, choroby grzybowe: mączniak, rdza brunatna, septorioza liści, septorioza plew, furarioza kłosów, choroby podstaw źdźbła, brunatna plamistość liści i rdza żółta. Jest bardzo odporna na te choroby. Dodatkowo toleruje zakwaszoną glebę. Rośliny średnie o dobrej odporności na wylęganie, jest mrozoodporna, nadzwyczajną ma siłę kiełkowania, masa tysiąca ziaren i wyrównanie jest bardzo dobre. Termin kłoszenia i dojrzewania jest średnio wcześny. Zawartość białka i liczba odpadania jest wysoka oraz przystosowanie do terenów na całej Polsce, także na każdą ziemię się nadaje. I co tu Wam jeszcze mogę powiedzieć? Termin dojrzewania, tak jak mówiłam, jest wcześno-średni.
Wyrównanie ziarna jest wysokie, jest odporna na wylęganie, to również mówiłam. Potencjał plonowania jest bardzo wysoki. Zawartość białka również i glutenu też jest bardzo wysoka. No i ogólnie niby ma być wszystko bardzo dobrze, wszystko wysokie, parametry, jest średnio wcześna, no i odporna na te wszystkie choroby. Także zobaczymy, jak się nam sprawdzi, jak to wyjdzie w praktyce. No, liczymy, że fajnie nam ta pszenica wyjdzie, na nią się też właśnie zdecydowaliśmy. No i cóż, zapraszam do oglądania filmu z siania tej właśnie odmiany.
I see the constellations. They remind me that this life cannot be lost forever. I watch my generation. It's so evident this world will soon be gone. Will soon be gone.
Piąty przejazd, robimy ścieżkę. Tysiąc obrotów i lecimy. Już się zaczyna kurzyć. To pole zostało zaorane dwa dni temu, przedwczoraj. Wtedy, gdy się nie dało siać w czermnie, bo było jeszcze za mokro, dlatego tutaj orałem. Dzień, dzień był przerwy, tutaj trochę wyschło, fajnie jest, chociaż tak widać, że jest wilgoć, ale jak się przyjedzie broną z siewnikiem, wszystko to schnie elegancko. A jutro zapowiadali deszcz, już się prognoza zmieniła. Ma nie padać, także wszystko na luzie, na spokojnie. Marlena pojechała po pszenicę do Czermna, po odmianę ościstą, bo jeszcze może się uda dzisiaj dwa hektary pod lasem zasiać. To takie nieplanowane, dlatego pojechała teraz. Wcześniej nie przywoziliśmy. No jakoś tak w miarę idzie dzisiaj. Nie powiem, że dobrze idzie, bo się zaraz coś spierdzieli. Przywiezie na przyczepce tamtą odmianę. Ja w międzyczasie będę gdzieś tam koło domu jeszcze dwa siedemdziesiąt do zasiania. No i zobaczymy, która będzie godzina. Dzisiaj jest sobota, także, ale siejemy oporowo. Im więcej, tym lepiej. Po niedzieli zostanie mniej.
Korzystamy z pogody. Dzisiaj taki tutaj ruch dookoła, wszędzie traktory, każdy coś robi w polu. Każdy czekał na takie okienko pogodowe. Obok sąsiad pryskał rzepak. Ja już mam pierwszy zabieg zrobiony. Po niedzieli, jeszcze myślę, że dwa dni i będzie zasiane, także znowu będę pryskał rzepak. Teść mój teraz pryska. W tej chwili rzepak u siebie. Mi tam wyrobił dwa hektary i u siebie powyrabiał trochę pola. Mój tato nawozy porozsiewał. Także na trzy ciągniki działaliśmy, dlatego to się udaje trochę więcej zasiać. Siejemy teraz formację. Mam zasypany cały siewnik, także powinno tutaj, jeżeli dobrze ustawiłem, wystarczyć na to pole. Mam jeden worek na zapasie, ale chciałbym tutaj, żeby to wystarczyło. Tak jak widzieliście na próbie kręconej wyszło sto siedemdziesiąt siedem kilogramów. To jest tak na styk, licząc, że będzie jakiś poślizg koła, także no powinno wystarczyć. Warunki do siewu teraz są dobre. To stanowisko też jest dobre, bo tu, tutaj jest po fasoli. Tutaj mieliśmy chyba w tym roku najlepszą fasolę, bo to pole jest w takim zagłębieniu. Tutaj sąsiedzi po obu stronach mają wyżej, a my mamy niżej. Także u nas trochę było wilgoci. Także tutaj fasola z tych wszystkich pól, jakie mieliśmy, to chyba było tutaj najlepiej. No i siejemy tą formację. Ona jakoś z tych takich odmian, co szukałem, najbardziej mnie przekonała. Z tego, co czytałem. Tu jest dobre pole. Ja tutaj jak miałem pierwszy raz pszenicę zaś-, zasianą, leżała pszenica. Dlatego patrzyłem, żeby pszenica była odporna na wyleganie. Ta, ta nie będzie taka wysoka. Także to już taki dla mnie ważny powód, żeby ją wy-, wybrać. No jest to pszenica jakościowa. Może się sprawdzi, to będzie w przyszłym roku jej więcej. Zobaczymy, jak to będzie, bo z nawozami teraz oszczędnie. Na tym polu to jest dobre stanowisko po fasoli, także poszło tutaj dwieście kilogramów. No tu jest chyba pierwsza klasa. Czarnoziem, także dwieście kilogramów. A na gorszych stanowiskach, tam gdzie może się jeszcze udać się zasiać trzysta kilogramów, tylko już tam jest taki bardziej piach, czwarta klasa, no tam, tam trzeba coś więcej sypnąć, żeby się czegoś spodziewać. Na tym polu będę stosował jeszcze bakterie, ale to już później z herbicydem, gdy będę tutaj robił jesienne odchwaszczanie, to sobie dodam.
Jeszcze pewnie kupię, bo tak na innym polu też tak mi się wydaje, że warto tam spróbować. Na tym, które pole wcześniej siałem, bo tam zauważyłem, że tam było bardzo dużo resztek pożniwnych. Na tym polu jakoś nie widać, nie wyorało się nic, czyli tutaj gleba dobrze pracuje, przerobiła to, a na tamtym niestety się tam pokazywało po orce, także to mnie trochę zasmuciło i trzeba coś z tym zadziałać. Zbyt często fasola, pszenica, fasola, pszenica. Teraz myślę, że będzie to troszeczkę zmienione, bo rzepak u nas wszedł, dynia, także cztery rośliny to już fajny płodozmian. Chociaż tutaj przed fasolą były buraki, to może dlatego właśnie nie widać tych resztek, bo tutaj trzy rośliny, a na tamtym polu dwie. Także tam już inaczej. Chociaż na innych wcześniej też nie widziałem żadnych resztek. Na jednym się zdarzyło. No i właśnie, może dlatego tutaj fasola była lepsza, bo pole po burakach, dużo nawozu. Tyle zostało. Tutaj muszę porozgartać na razie. Ale została mi tylko do zasiania ta poprzeczka. Tu już nie ma tak dużo. Tam worek na zapas. Czyli idealnie wysiało. Tylko najpierw sobie tą poprzeczkę zrobię bez siewu, a później zasieję, żeby było ładnie. Taka mechanizacja, zabezpieczenie wyciągamy i robimy bez siewu, a później siejemy. Zobaczmy, ile zostało. No jeszcze raz mogłem przyjechać. Jedną poprzeczkę, ale jest git. Z przodu go chociaż będę widział, co się dzieje. Dziękuję za oglądanie. Formacja zasiana i elegancko.